In the whole of reality, there is only one law.
W całej rzeczywistości istnieje tylko jedno prawo.
Law of love.
Prawo miłości.
Everything follows it, except man.
Wszystko działa zgodnie z tym prawem, za wyjątkiem człowieka.
Man is surrounded by a shell called egoism.
Człowiek otoczony jest skorupą, która nazywa się egoizm.
He lives in it and thinks of nothing but himself.
Człowiek żyje w niej i nie myśli o niczym innym, jak tylko o sobie.
While in the past we could afford to live that way, today we can no longer do that.
Podczas gdy w przeszłości mogliśmy żyć w ten sposób, tak dziś niestety już nie możemy.
Our egoism has reached its highest level and is threatening the safety of humanity as a whole.
Egoizm osiągnął swój najwyższy poziom i zagraża bezpieczeństwu całej ludzkości.
The purpose of human suffering and natural disasters, hurricanes, war, disease, financial breakdowns, is to compel us humans to emerge from our egoistic shell and live by the law of love instead of hate.
Celem ludzkiego cierpienia, klęsk żywiołowych, wojen, chorób i kryzysów finansowych jest zmuszenie nas, ludzi, do wyłonienia się z naszych egoistycznych pancerzy i do życia zgodnie z prawem miłości, zamiast nienawiści.
It is meant to force us to do that because we will not want to do it by ourselves.
Wszystko to ma na celu zmuszenie nas do dokonania tego, ponieważ sami nie chcielibyśmy tego uczynić.
So, how can it be done without being forced?
A więc jak można byłoby to zrobić, żeby jednocześnie uniknąć cierpienia?
Very simple.
Bardzo prosto.
We need to want to unite.
Musimy chcieć połączyć się.
And this does not mean we need to hold our hands or embrace.
I nie oznacza to tylko, że powinniśmy złapać się za ręce czy uściskać.
Nothing will change if a few egoists cooperate.
Nic się nie zmieni, jeśli kilku egoistów zacznie współdziałać.
We need to unite our hearts.
Musimy połączyć nasze serca.
There's no other way.
I nie ma innej drogi.
And for this, we need to start transforming our egoism before additional blows reach us.
A żeby osiągnąć to, musimy zacząć zmieniać nasz egoizm, zanim dotkną nas kolejne przykre doświadczenia.
And how can we do that?
A w jaki sposób możemy tego dokonać?
This is precisely what the wisdom of Kabbalah teaches.
Dokładnie tego uczy nas nauka Kabały.